Witamy na konferencji po meczu. Gratulujemy zwycięstwa, efektownego zwycięstwa. Bardzo proszę o opinię trenerze, pan jako pierwszy.
Dziękuję. Jestem bardzo zadowolony, że zagraliśmy dzisiaj bardzo zespołowo. Mamy tam blisko trzydzieści asyst. Wstrząsnęła nami ta, ta, ta porażka z Gliwicami. Od tej pory nasza, nasza gra się poprawiła. A druga rzecz, bardzo fajnie, że, że wszyscy dzisiaj pojawili się na boisku, dali odpocząć graczom podstawowym. Szukamy też, też takich meczów, gdzie, gdzie możemy grać szerszą rotacją, bo wiadomo, że te mecze co trzy dni są ciężkie, szczególnie te przeloty. Ale ogólnie bardzo się cieszę, że, że zaczynamy rozumieć coraz częściej, o co chodzi.
Wojtku, twoja opinia?
Tak jak trener wspomniał, graliśmy bardzo zespołowo i pomimo tego, że Start na samym początku postawił bardzo, bardzo ciężkie warunki, no to jedna ta, jednak ta szeroka rotacja sprawiła, że wyszli, wyszliśmy na wysokie prowadzenie i do końca meczu tego nie oddaliśmy, także dziękuję bardzo.
Jeśli pozwolisz pytanie, wróciłeś do Lublina w trochę innej roli. Czy jakoś to wpłynęło na twoją postawę dzisiaj?
Ale przepraszam, się zapytam, co to znaczy, że w innej roli?
No, chodzi o to, że w ubiegłym sezonie broniłeś barw czerwono-czarnych, teraz przyjechałeś zagrać przeciwko drużynie Startu.
No. Yy, to znaczy, ja zawsze będę wspominał Lublin yy, bardzo dobrze. Spędziłem tutaj dwa bardzo, bardzo fajne lata. Tak się w wakacje stało, że po prostu żeśmy się rozstali, ale nie ma żadnych, jak że tak powiem po angielsku, hard feelings. Po prostu jestem teraz po drugiej stronie barykady, ale, ale zawsze będzie taki drobny sentyment, że tutaj grałem i serdecznie pozdrawiam kibiców.
Trenerze, Wojtek powiedział, nie było hard feelings. Dzisiaj wasza drużyna też pokazała, że nie było tego, tak, tak jak Wojtek mówi, hard feelings. Graliście sportowo, szanowaliście rywala. Jeden drobny, drobny zgrzyt, który tam mógł pod, pod kosz.
To Roman.
Aha, to Roman, to wina Romana.
<laughs> Nie, nie, nie.
Ale czy to, czy to tak, czy tak będzie wyglądała gra Arki? Taka y, spokojna, sportowa?
To znaczy,
Czy będziecie też pokazywali ząb?
to znaczy, myślę, że, że w każdym meczu staramy się zagrać na dużej intensywności. Oczywiście nie zawsze nam tam wychodzi, ale, ale takie jest nastawienie zespołu. Myślę, że Roman słynie z tego, że jest bardzo twardym graczem, nieustępliwym i, i takich graczy po prostu należy szanować. Z drugiej strony chyba Armani był, który też jest graczem, który tam nie oddaje centymetra parkietu i, i takie rzeczy się zdarzają. W sporcie jest normalne. Ja jako też kibic bardzo takie rzeczy lubię, oczywiście jeżeli nie prowadzą do żadnych tam większych konfliktów.
Jeśli są pytania, bardzo proszę. Jeśli nie ma, dziękuję pięknie.
Dziękujemy.
Trener Dawid Dedek, Jimmy Taylor na konferencji po meczu z Asseco Arką Gdynia. Panie trenerze, poproszę o krótką, szczerą odpowiedź. Co się stało?
Co się stało? Arka Gdynia nam się stała. Bardzo, bardzo krótka i szczera odpowiedź. Eee, wiedzieliśmy, że grają e, szybko, że grają, że bazują swoją grę bardzo dużo na rzucie za trzy. E, rzucają zazwyczaj powyżej pięćdziesiąt procent na, na, na dużej ilości trafionych rzutów i po prostu Arka udowodniła w tym meczu albo pokazała tutaj e, na nas, dlaczego są jeden z głównych kandydatów o walce o, o mistrzostwo i jednocześnie, że to, że wygrają, że wygrywają w Europie, nie jest, nie jest przypadkiem. Co do nas, widoczne dyspozycja w naszym w dzisiejszym, dzisiejszym dniu nie była taka, nie była wystarczająca, żebyśmy mogli odpowiedzieć na, na grę Arki. Tak jak mówię, która była bardzo skuteczna, która korzystała z naszych błędów. Z drugiej strony my oddaliśmy, my rzucaliśmy rzuty, które byli otwarte albo bez, bez, bez obrony, czego nie trafialiśmy. I koszykówka jest bardzo prosta gra, trafiasz to wygrasz, nie trafiasz, przegrasz. Dziś nie trafialiśmy, nie mogliśmy znaleźć odpowiedzi, sposobu, w jaki sposób trafić do tego kosza i dlatego taka duża różnica. Psi, w sumie, w sumie tyle, dziękuję.
Jimmy, the same question. What's happened today?
Um, <clears throat> I'm playing against, you know, Asseco. They're a, they're a great team. They're a good team in this league. They're, you know, one of the top teams. Um, they came out composure and everything. They came out hitting. They hit some shots, and then we just didn't respond well to it. And, you know, like we just, like I said, they're a top team in this league, and we're, you know, we did, we just didn't match their, we didn't match their energy tonight.
Trenerze, nie sposób nie zapytać, patrząc na statystyki, o, o cyferkę dziewięć w rubryce asysty. Czy to, czy to nie, nie świadczy o tym, że nie chcieliśmy dzisiaj pograć zespołem?
Tak. <clears throat> To wynika generalnie bardziej z obrony Asseco, który, którzy, znaczy Asseco gra w taki sposób, że gra jeden na jeden i odcina podanie na obwód i robi dużo, dużo switchów w obronie, dużo z, zamian krycia.
Więc, więc nas, nas zmuszali do gry jeden na jeden i odcinali ta podania. Dlatego też ilość tych asyst jest raczej niska. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, która jest związana z tym tak samo jest, że jeżeli już doszliśmy do sytuacji, gdzie mieliśmy otwarty rzut, zazwyczaj nie trafiliśmy tego rzutu. I asysta się liczy tylko wtedy, kiedy rzut celny. I to są dwie rzeczy, które na pewno, na pewno jedna i druga e, e, mają, albo jedna i dru- jedną i drugą można odczytać w statystykach jako mała ilość asyst.
Było pytanie, co się stało, było, będzie pytanie, co teraz.
Teraz jest tak. E, za cztery dni jest kolejny mecz z, z Starogardem. E, <clears throat> trzeba w tym czasie e, się przygotować na, na grę Starogardu, który gra kompletnie inaczej niż Asseco. E, skupić się na, na tym kolejnym meczu, bo tak jak mówiłem, każdy kolejny mecz jest najważniejszy i ten mecz, co był dzisiaj, e, niestety bardzo wysoko przegrany, e, ale już jest za nami. I teraz e, w tej chwili musimy wyciągnąć wnioski z tego meczu i od jutra już e, pracować nad e, korektami i konkretnym przygotowaniem pod zespół z, e, e, znaczy, no, e, na Polpharmę.
Jeśli są pytania? Jeśli nie ma, dziękujemy.
Dziękuję.